Na poznanie pętli! Wesprzyjmy ich, wesprzyjmy ich! Jednokilowej pętli, niech się cieszą! Metrów do mety i Antoni, brawo, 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 już kolejny uczestnik jest Maciej, Maciej, teraz, teraz przyspiesz, tak, tak, ostatnie metry, ostatnie metry biegu, brawo Maciek, brawo Filip, Filip Pandalewicz, zwycięzca pierwszego biegu, tak, brawo! Filip Pandalewicz zwyciężył, Antoni Domański drugi, Maciej Krzak trzeci. I kolejni uczestnicy! Mateusz Brzozowski, czwarty na mecie. Mateusz Nokaj, kolejny uczestnik na mecie. I kolejni uczestnicy, któż to jest? Henryk Kędziński z dziećmi, tak! Chyba wygra, tak, uda się, jest, proszę Państwa, na mecie kolejny uczestnik. I gratulujemy wszystkim, gratulujemy serdecznie. Brawo! Jest kolejna uczestniczka na mecie. Witamy serdecznie panią. Gratulujemy, gratulujemy. Jest dla Małgosi, Małgosia Kogut.
Brawo!
Witamy serdecznie panią burmistrz Piaseczna. Jest, proszę państwa, na mecie. Biega, ale świetnie, ale świetnie ona biegła w biegu rodzinnym. Dziękujemy. Na trasie, ach, dzielnie finiszuje. To chyba najmłodsza uczestniczka biegu. Tak podąża do mety. Wygra, wygra wśród najmłodszych. Gratulujemy, ale świetnie ona to robi, ale świetnie. Poprosimy tutaj o nagrody, o dyplom ukończenia. Bardzo proszę. Minutka do startu. pięćdziesiąt sekund. pięćdziesiąt sekund do startu. Uwaga, czy wszyscy gotowi? Wszyscy gotowi? Uwaga! Start, proszę Państwa, start!
Pilnuj czoła! Pilnuj czoła!
Biega z nami kondycję, także jak
Szybko Maciej
to Wiem, ciągnij gumę, ale trudno, można tak myśleć.
Ej, no biegaj! Biegam, biegam, Boże. Jeszcze cztery pętle, zostały pokonane cztery pętle, czyli jedną, jeden kilometr już mają zawodnicy do pokona, pokonali. I jeszcze zostały cztery pętle, cztery pętle biegu. A galera começou a dançar. Jak ona to robi, tak, tak szybko biegnie.
No fajnie. A jeszcze tylko wspomnę, że na przykład jeszcze na pierwszej kondycji możemy zapraszamy. Można się zapisywać w tym zakresie właśnie do biegów
Są kolejni zawodnicy, proszę Państwa, i
Zapraszamy bardzo serdecznie. To jest około ułożone po prostu chodzi. Dziękujemy za zabieramy Lipów. Sorry, sorry. Lipów pozdrawiamy serdecznie. Cipy, które przesyłał ludziom do, do obudzia po tańcu i przystawki załóżmy znowu było i który
Kolejni zawodnicy podążają na kolejną pętlę. A to nie to jest O, uwaga, uwaga! I już widzę, jak kończy zawodniczka.
to są świetnie dobrane, dobrane odpowiednione.
Kończy zawodniczka pięknym, dostojnym krokiem.
Kondycja, ludzie wykonani, życie.
Czy jej się uda dojść do mety? Tak, uda się.
Bardzo długo się znaleźć
Uda się dojść do mety i doszła, proszę Państwa, doszła pięknym krokiem.
ale cóż, po prostu
Proszę Państwa, Łukasz Misztal na trzeciej pozycji, nie, nie trzyma się.
już proszę.
Bardzo dobre tempo. Pętlę.
Idziemy.
Czy uda mu się wygrać?
No to o, tak, tak, goni, goni.
Czy uda mu się zdobyć to trzecie miejsce?
No idzie, już.
Kolejni zawodnicy, proszę Państwa, ciągną, ciągną, biegną, biegną, aby dojść tego trzeciego. Bo wiadomo, że trzy pierwsze miejsca są premiowane nagrodami. A kolejni zawodnicy, kolejni zawodnicy nabijają. Jeszcze trzy okrążenia, jeszcze trzy okrążenia. Jak oni to zrobią, jak oni to biegną? Tak. Kolejni zawodnicy, kolejni zawodnicy, kolejni zawodnicy na trzecim kilometrze, na trzecim, jeszcze dwa kilometry, trzeci kilometr, proszę Państwa, jeszcze trzy pętle, jeszcze trzy pętle, szybkie tempo, szybkie tempo zawodów, proszę Państwa, bardzo szybkie tempo zawodów. Rozciągnęli się zawodnicy na całym kilometrowej pętli. Wagi, biegać już będzie biegał na czwartą pętlę. Uda się, jest kolejna zawodniczka, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Szybkie tempo.
Dobrowolne dawki
I proszę Państwa, jest na mecie, jest na mecie Krzysztof Pasiewicz. Krzysztof Pasiewicz na mecie.
Zaraz, zaraz
Na mecie, proszę Państwa, ma niecałe trzydzieści metrów i Jakub Pudełko biega na metę. Jest kolejny zawodnik na mecie. Drugim zawodnikiem jest Jakub Pudełko, proszę Państwa. Prosi ręce w górę triumfu. Tak, mówi, że zwyciężył, ale to jeszcze nie koniec. Jeszcze nie koniec. Jest, proszę Państwa, trzecim zawodnikiem na mecie jest Łukasz Misztal. Ach, jak on się cieszy, ach, jak on się cieszy. Tak, przecież trzecim zawodnikiem na mecie jest Łukasz zawodnikiem na mecie i to Marcin Jusiński. Piątym zawodnikiem na mecie jest Osełka Przemysław i są też siostry. Jest Bartosz, jest Bartosz, czy Bartosza dojdą siostry? No. Czy się uda siostrom dojść do mety? Są kolejne zawodniczki, pierwsze kobiety na mecie. Marta i Monika Jusińskie, i Monika i Marta Jusińskie. Pierwszą i drugą zawodniczką na mecie. A jest Tomasz Rębisz na mecie. Proszę Państwa, kolejnym zawodnikiem na mecie Tomasz Rębisz. Jest Piotr Nojszewski, jest Piotr Nojszewski na mecie. I jest kolejny zawodnik Piotr Nojszewski. Tuż będzie kolejnym zawodnikiem. Proszę Państwa, ja podaję na fonie, Pani Honoracie, pani, pani, pani burmistrz, jest też Ewa Nowszewicz, pewnie korzysta. Jest, proszę Państwa, Kazimierz Nojszewski na mecie. Skręcają w lewo ostatnim łukiem i są na mecie, proszę Państwa, są na mecie. I już kolejny zawodnik wbiega na metę i następny. To będzie kolejny zawodnik. Henryk Kaliciński na mecie, proszę Państwa, biegu rekreacyjnym, który dzielnie wspierał, dobiega do mety. Ania Karłowicz. Ach, wyprzedził ją Zbyszek na mecie, ale jest trzecią zawodniczką na mecie. Magda Lewandowska. Dziękujemy, proszę Państwa, dziękujemy, dziękujemy Magdzie za uczestnictwo w biegu i gratulujemy. Rusz się, pobiegaj, a skończy się męka. Takimi hasłami przewodniami musi być. I jest kolejna zawodniczka na mecie, proszę Państwa. I dobiegła pięknie, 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 jak ona to zrobiła, jak oni to robią. I jest, proszę Państwa, Agata Zaczek na mecie biegu rekreacyjnego. Jest Agatka, jest Agatka na mecie. Matusiewicz, Honoraty Kalicińskiej, proszę Państwa. Jest pani burmistrz na mecie. Z koleżanką Ewą Matusiewicz, pani burmistrz na mecie, proszę Państwa, biegu rodzinnego. I dziękujemy panią burmistrz. Dziękujemy z Mają, proszę Państwa, i kolejna zawodniczka. I jest również też Ma Marta. I Marta Tokaj na mecie biegu rekreacyjnego. pięć kilometrów, to jak jeden kilometr dla nich. Co to jest? Co to jest? Już jest na mecie, pokonał dystans pięciu kilometrów, a czuje się, jakby przebiegł kilometr. Tak, uśmiecha się. Patrzy, nie, udaje, Marta Nojszewska. Zostało jej dwieście metrów do mety, a jest ostatnie dziesięć metrów i jest kolejny zawodnik na mecie. I Ania Nojszewska podąża do mety. Proszę Państwa, zostało sto pięćdziesiąt metrów. Udaje się dobiec. Tak, udało się, proszę Państwa. Jest już na mecie, jest już na mecie. Jest już na mecie. Ania Nojszewska podnosi ważne metry. Wojciech Ołdakowski, jak on to robi? Radny powiatowy, proszę Państwa. I pięknie, ostatnie sto metrów i Wojciech Ołdakowski będzie. Państwa, będzie Wojciech Ołdakowski na mecie. Wojciech Ołdakowski na mecie! Jest go, kochani! Radny powiatowy dał radę przebiec pięć kilometrów. Gratulujemy, gratulujemy ukończenia biegu pięć kilometrów, proszę Państwa. Proszę się nie bać, proszę przychodzić.
I już są kolejni zawodnicy. O dwunastej trzydzieści zaczynamy dekorację, także zgodnie z planem, idziemy zgodnie z planem. Poprosimy tutaj się ustawić pięć osób. Pani Honorato, prosimy, najmłodsza uczestniczka biegu Zuzia Radomska, Radomska, Tosia Radomska, Karol Ciechomski, Kogut Małgorzata i Lucyna Kalicińska. Ach, jak się udało! Mama pięknie włożyła już medal. Już za chwileczkę, już za momencik Lucyna otrzyma medal, proszę Państwa. I Karol Ciechomski również dostał. I Tosia Radomska, i Zosia Radomska. Małgorzata Kogut również z medalem. Jest Lucyna Kalicińska, proszę Państwa. Tak, ściągnąć rękawiczkę. I Honorata Kalicińska wręcza Lucynie Kalicińskiej medal. Ona była najmłodszą uczestniczką tego biegu. Lucyna Kalicińska! Drugie miejsce zajęła Zuzia Radomyska. Trzecie miejsce Natalka Górzyńska. I zapraszamy te trzy osoby i zapraszamy do wręczania przepięknych pucharków przez naszą panią Honoratę. Piękny, piękny puchar. I dziękujemy zwyciężczyniom najmłodsi. Zajął Filip Andalewicz. Uuu, proszę Państwa, tak krzyczą ludzie. Uuu. Drugie miejsce zajął Antoni Domański. Trzecie miejsce zajął Maciej Kogut i fanfary dla Maćka. Pięknie, pięknie. Widać, że trenują w kondycji, więc i kondycję mają. I oczywiście zapraszamy na zajęcia. A wszystko i kalendarz na stronie a b c kondycja kropka p l. Dziękujemy, dziękujemy. Pierwsze miejsce z czasem dwadzieścia minut i piętnaście sekund zajęła Monika Jusińska. Drugie miejsce z czasem dwadzieścia minut i piętnaście sekund ex aequo tak zwane Marta Jusińska. Trzecie zajęła, trzecie miejsce zajęła z czasem dwadzieścia trzy minuty i siedem sekund Anna Karłowicz. Zapraszamy zwyciężczynię biegu. Poprosimy Anię, jest uśmiechnięta Ania, zajęła trzecie miejsce. Pięknie, pięknie i piękne puchary od pani burmistrz.
Kolei. I gratulujemy i oczywiście zapraszamy na zajęcia z kondycji. Dziękujemy. Na pięć kilometrów biegu Złotych Liści z czasem siedemnaście minut dwadzieścia dziewięć sekund zajął Krzysztof Wasiewicz. Drugie miejsce z czasem osiemnaście minut dwadzieścia sześć sekund zajął Jakub Pudełko. Trzecie miejsce z czasem dziewiętnaście minut i dwadzieścia dziewięć sekund zajął Łukasz Misztal. I zapraszamy do dekoracji i zapraszamy panią burmistrz Honoratę Kalicińską do wręczania przepięknych statuetek. I może, może póki zrobimy konkurs w losowaniu również te zdjęcia, o ile nam strona nie padnie, o ile serwer nam nie padnie z przeciążenia tak dużej ilości osób. Zapraszamy też Przemysława Osełkę, bo on tak się czai, on się wstydzi podejść do nas. Zapraszamy. Oj, widzę, że wstydzi się, on nie chce. Nie chce, nie chce mówić, co on nam dla nas zrobił. Dlaczego on nie chce podejść? Nie mam pojęcia. Uśmiechnijmy się.
Nossa, nossa, assim
I dziękujemy, dziękujemy i zapraszamy do
A to już jest włączone? Ale jeszcze, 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 jeszcze! Tysiąc, tysiąc! Drużyna Snickersa!